Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dziś przychodzę do Was z kalendarzem adwentowym z firmy Rituals i tym razem, słuchajcie, mam tutaj wersję męską. Rituals w tym roku wypuścił aż cztery kalendarze, trzy damskie i jeden właśnie męski. I jak tylko zobaczyłam ten męski na stronie, to nawet się nie zastanawiałam, tylko od razu go zamówiłam. Jeśli chodzi o te damskie, to się nad nimi właśnie zastanawiam. Może zamówię, może nie, zobaczymy. Natomiast męski stwierdziłam, że muszę mieć. I powiem Wam, że jak tylko otworzyłam paczkę, to słuchajcie, tak pachniało. Położyłam go do pokoju, to cały pokój mi takim eukaliptusem pachnie, także no jestem mega ciekawa, co znajduje się konkretnie w środku. Koszt kalendarza to jest osiemdziesiąt dziewięć euro i mamy tutaj dwanaście produktów, a czyli dwanaście okienek, nie dwadzieścia cztery, także tak to wygląda. Więc jeśli jesteście ciekawi, co znajduje się w środku, to zapraszam do oglądania. No i dobra, zaczynamy otwieranie i słuchajcie, dzisiaj w ogóle w takiej wersji, ponieważ Antoś złamał mi statyw, a niestety nie mam w domu drugiego, dopiero muszę iść i kupić. Także mam nadzieję, że moja osoba tutaj w tle Wam nie będzie przeszkadzać. No i bierzemy się za otwieranie. Ściągniemy sobie tutaj ten kartonik na górze zabezpieczający i na nim z tyłu mamy pokazane produkty, jakie są, ale ja w to nie patrzyłam. Na drugim kartonie zabezpieczającym macie tak jakby, mogę to nazwać cienie, yy, produktów, jakie się znajdują w środku, więc możemy się domyślić mniej więcej, co jest, ale to też sobie ściągniemy. Ok, i tak to wygląda. Ściągamy. No w środku bardzo ładnie się prezentuje. Jak widzicie, mamy numerki tutaj po kolei, więc nie ma za bardzo szukania, także zaczynamy. No i dobra, numer jeden mamy tutaj. I tutaj, słuchajcie, mamy tak jakby y, pokazane mniej więcej, do czego y, nam dany produkt będzie służył. Tu mamy kropelkę, krok jeden, kropelka. I co my tu pod tą kropelką mamy? Y, body lotion, y, balsam do ciała, siedemdziesiąt mililitrów. Także fajnie. Numerek dwa. Może ja Wam nie będę tak co chwilę pokazywać, tylko po prostu będę wyciągać te numerki. Pod numerkiem dwa mamy coś cięższego i tutaj jest narysowana słuchawka prysznicowa, prysznic, także coś będzie, myślę, że do kąpania. O kurczę. I tutaj mamy pełnowymiarowy produkt dwieście mililitrów i jest to pianka, e, pianka mus ym, do kąpania, drzewo cedrowe plus witamina, e, kompleks z witaminą E. O, także też fajnie. Numer trzy, no to pod numerkiem trzy mamy duży dyfuzor narysowany. Czyli tu będzie zapaszek, słuchajcie, zapaszek. Pojemność, jaka tu jest, sto mililitrów i tak wygląda.
O. No i patyczki od razu, więc no, świetny kalendarz jak na razie. Numer cztery. Numer na numerku cztery mamy narysowaną tutaj włosy. Ojejku, wow. To jest, słuchajcie, kofeinowy <coughs> szampon, no i drzewo cedrowe i wit-, kompleks z witaminą E i pojemność to jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów i on jest, słuchajcie, nieodkręcany, tylko naciskamy tutaj i sobie tak po prostu na dłoń wylewamy, więc naprawdę super opcja. Numer pięć, prawdopodobnie perfumy. O, tu też mamy taki rysuneczek. Tak, słuchajcie, to są perfumy. I to jest pojemność piętnaście mililitrów. Wow. O, tu już mi się urwało. Zobaczymy, jak pachną. No, powiem Wam, że fajnie. O Jezu. Aha. Także perfumki. Numer sześć. Tu już, aha, dobra, numer sześć. Tutaj mamy rozpylacz, więc jakiś spray. A, nie. To jest, słuchajcie, yy, antyperspirant w sprayu. dwadzieścia cztery godziny. No i taka sam, taki sam skład, co to drzewo cedrowe, to chyba w każdym y, tym produkcie jest. No i pojemność to jest dwieście mililitrów. Numer siedem. Numerek siedem mamy tutaj. Pod numerkiem siedem mamy śnieżynkę. Powiem Wam, że fajnie tak oznakowany, mniej więcej możemy się domyślić, co tu jest. I tu mamy y, chłodzący żel pod prysznic. siedemdziesiąt mililitrów, tak, pojemność siedemdziesiąt mililitrów. Powiem Wam, że no, bardzo mi się ten kalendarz podoba. Tu mamy chyba żyletkę, więc podejrzewam, że coś do golenia. E, tak, i mamy tutaj y, krem do golenia siedemdziesiąt mililitrów. Także i on jest tutaj z żeń, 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 szeniem, Boże, nie umiem się wysłowić, plus hydra kompleks. Także no powiem Wam, że zazdroszczę mojemu mężowi tego kalendarza, bo naprawdę ma fajne produkty. Tu mamy rączki, dwie łapki, więc yy, tutaj mamy krem do rąk, taki yy, nawilżający, bardziej bym powiedziała, tak, siedemdziesiąt mililitrów.
Intensywnie nawilżający balsam do rąk. O, balsam, nie krem, no lotion, no to balsam. Także balsam do rąk. Mm, numer dziesięć. Słuchajcie, zostały nam trzy okienka i ten kalendarz jest dla mnie rewelacja. Tutaj mamy yy, ogień. Więc podejrzewam, że to będzie jakaś świeczka. I słuchajcie, zobaczcie, mamy świeczuszkę w takim pięknym, turkusowym, ciemnym kolorze. Jak to pachnie. I pojemność jest sto czterdzieści gram. Nie no, po prostu ten kalendarz jest dla mnie rewelacyjny, naprawdę. Okienko po okienku bardziej mnie szokuje. Yy, tutaj mamy pod jedenastką ciężarek. Więc to my tu by... O proszę, coś szklanego. I słuchajcie, to jest yy, spray do ciała z magnezem. Ale jaki on jest dokładnie? Rozluźniający mięśnie spray do ciała z magnezem. Także słuchajcie, naprawdę spoko. I pojemność to jest sto piętnaście mililitrów. Także mojemu mężowi się przyda. I ostatnie okienko, dwanaście. Mamy narysowany samochodzik, więc podejrzewam, że to będą perfumy do samochodu. Zobaczcie. Nie no, serio. Popatrzcie. Perfumy do samochodu wraz z... Nie no, i to jest jakiś kosmos. Zobaczcie na ten zestaw. Nie dość, że mamy jeden perfum jeszcze dodatkowy wkład. Tu mamy już jeden perfum w środku, to jeszcze dodatkowo mamy przepiękne opakowanie i yy, zaczepkę yy, do niego, żeby sobie w aucie zaczepić. No, po, powiem Wam, że naprawdę sztos. Taki kalendarz to ja mogę otwierać. Najlepszy kalendarz, jaki do tej pory miałam. Koniec. No i słuchajcie, tak się prezentuje cała zawartość kalendarza i ja jestem nim zachwycona. Rituals, w tym roku zrobiliście świetną robotę z tym, że wypuściliście męski kalendarz adwentowy. Mam nadzieję, że w przyszłym roku również będzie tyle, że dwadzieścia cztery okienka, a nie dwanaście. No ale jak widzimy, no to mamy tutaj praktycznie same produkty pełnowymiarowe, jedynie te perfumki w szkle piętnaście mililitrów są w mini wersji, ale reszta nie mam się do czego doczepić, po prostu nie mam. No i ten kalendarz będzie też bardzo fajną opcją jako prezent dla taty, brata, narzeczonego, chłopaka, dziadka, no dla każdego faceta po prostu. Także ja jestem bardzo ciekawa, co myślicie o tym kalendarzu, jak on Wam się podoba, bo dla mnie no to jest naprawdę totalny sztos, więc mam nadzieję, że mój mąż będzie również tak samo zachwycony z produktów, tak jak i ja. Oczywiście zapachy, świeczka i tutaj dyfuzorek idą do mnie, a reszta do mojego męża, także To by było dzisiaj na tyle. Oczywiście zostawcie łapeczkę, komentarz. No i będzie mi niezmiernie miło, jeśli również zostawicie subskrypcję i do zobaczenia w nowym filmie. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki. Pa, pa!